Cześć, siemano, z tej strony oczywiście DaVinci, ja was witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Pewnie się zastanawiacie, dlaczego jestem w koszuli. Otóż właśnie wróciłem z matur i od razu po przyjściu wziąłem się za nagrywanie, także dzisiaj wam pokażę trzy wirusy, które możecie napisać w notatniku i oczywiście podesłać je koledze, ale oczywiście tego nie promuję, filmik ma cel edukacyjny, także do niczego nie namawiam, a więc zapraszam. Oczywiście wszystkie wirusy będę prezentował na Windows Vista, ponieważ bardzo nie lubię tego systemu, także pierwszy wirus, który sobie wspólnie napiszemy, ja zmienię sobie jeszcze bardziej w sumie tutaj na, nawet na dwadzieścia osiem mogę dać. Dobra, słuchajcie, piszemy sobie oczywiście echo off, to będzie nasz taki pierwszy, mm, pierwsza komenda, żeby nie było widać takich późniejszych żadnych komend. Title, nazwa programu może być wirus, ale możemy zrobić też tak, żeby to nie wyglądało jak wirus i po prostu sobie damy Explorer, przykładowo. A więc tak, e, dajemy sobie start, czyli sam początek tego wszystkiego i piszemy sobie tak, start. To będzie jeden z najprostszych wirusów, potem będą troszeczkę cięższe, ale zacznę od tego najprostszego, start notepad exe, potem będzie start, em, C M D exe. Teraz damy sobie go to mm, start. I to będzie, nasz program będzie się zapętlać, także ja to mogę już sobie zapisać. Zobaczcie, przy, przy okazji sobie się nauczycie, bo nie każdy też umie, z czego co widzę w komentarzach, że nie każdy umie zapisywać takie programy, więc klikamy zapisz jako wszystkie pliki wirus bat i klikamy sobie zapisz i mamy to już tutaj na pulpicie. A nie mamy na pulpicie, bo yy, dałem to do dokumentów, ale dobra, nic nie szkodzi, a ja was zapraszam jeszcze na swojego Instagrama, macie link w opisie, możecie sobie tam wbić i zadawać mi też tam pytania w wiadomości prywatnej. A więc tak, wchodzę sobie tutaj w komputer, yy, w dokumenty i tutaj mam tego wirusa i teraz wam pokażę, jak on działa. A jeszcze jedno, zobaczcie sobie, ile jest widzów bez subskrypcji, a ile jest widzów z subskrypcją. Także jeżeli widzisz ten filmik, to zasubuj, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś. To mnie bardzo motywuje do dalszej pracy, pamiętajcie, to jest najlepsze docenienie youtubera. I teraz uwaga, sprawdzamy. trzy, dwa, jeden. O, zobaczcie, ten, ten w ogóle system nie wyrabia, ja tutaj mu dałem cztery giga te, tej, temu Windowsowi Vista, ale zobaczcie, nie mogę nic klikać w ogóle, nie mogę nawet tego zamknąć, patrzcie. I to będzie tak pętla, nawet y, nie wiem, czy dam radę wyłączyć teraz ten system. Także jeżeli podeślecie ten program komuś i mówicie do kolegi, ej, mordo, wejdź w to, i on w to wejdzie, to uwierzcie mi, że chyba będzie musiał odłączyć kompa od kontaktu. Bo uwierzcie mi, że nawet Control Alt Delete tutaj nic nie da, bo naprawdę tu się nic nie da zrobić. Zobaczcie, nawet nie mogę go wyłączyć. Także ja tutaj sobie klikam Power e, Shutdown Guest.
Shutdown. I muszę od nowa go teraz włączać. Także przechodzimy sobie do drugiego wirusa. A więc drugi wirus jest naprawdę bardzo chamski i naprawdę nie wysyłajcie go nikomu, chyba że naprawdę kogoś bardzo nie lubicie. I też na własnych kompach tego nie otwieracie, bo to jest wirus, który zapełnia nam dysk danymi. Po prostu mamy robaka, który się rozmnaża i po jakimś czasie nie mamy już miejsca na dysku, pomimo tego, że załóżmy mieliśmy sto giga wolnego, tak? To, to jest taki wiersz. Oczywiście wchodzimy do rejestru Windowsa i wchodzi nam do plików systemowych, także zobaczcie na to. Zapisuję to jako wirus dwa. Coś czuję, że trzeciego wirusa nie nagram, bo ten wirus już mi kompletnie zniszczy dysk, także zobaczymy sobie teraz. O, mam to znowu w dokumentach, ale nic nie szkodzi. Przenoszę sobie i uwaga, trzy, dwa, jeden. Zobaczcie, co się dzieje. Klikam kontynuuj i coś się zacina. Na razie, słuchajcie, nic się nie dzieje. Ktoś otwiera to i pomyśli sobie, no nic się nie dzieje, ale zobaczcie na to. O. W ogóle nagle nie można znaleźć określonego pliku. O, i teraz myszka zaczęła mi... O, teraz w ogóle myszka mi nie chce chodzić. O, dopiero teraz po dwóch minutach mogę ruszać myszką. Nie wiem, co się stało naprawdę. Zobaczcie, tutaj w ogóle jest jakieś rozszerzenie. Także nie polecam tego ani wysyłać, ani otwierać. Możecie sobie właśnie otworzyć wirtualną maszynę taką jak e, tutaj mam Workstation. Jest taki specjalny program, gdzie możecie zainstalować drugiego Windowsa i sobie tam testować tak naprawdę wszystko, co chcecie, wszystkie wirusy, bo to nam, bo to wam nie zniszczy komputera, tylko jak już by coś zniszczyło, to właśnie Windows ten taki wirtualny. Także trzeci wirus najgorszy, przez którego prawdopodobnie już nie odpalicie swojego komputera bądź laptopa. Oczywiście, jak już wcześniej mówiłem, róbcie to na właśnie takich workstation, tam gdzie nic wam nie grozi waszemu komputerowi, ale jeżeli odpalicie to na swoim własnym systemie prywatnym, to uwierzcie mi, że możecie już nie odpalić komputera. Także jest to komenda del, która usuwa tak naprawdę cały dysk C, wszystkie pliki nasze systemowe. Jest to taka komenda tutaj z gwiazdką S i Q. I teraz, słuchajcie, klikam sobie zapisz jako, zapiszę sobie tu delete batch. Wszystkie pliki. O, teraz właśnie nie zapomniałem, zapiszę to sobie na pulpicie, ale chyba nie mogę, także nie będę kombinował. Kliknę sobie zapisz, idę sobie do dokumentów i uwaga, trzy, dwa, jeden. Jak widzicie, jest odmowa dostępu, bo mam akurat włączonego prawdopodobnie antywirusa, który chroni moje pliki systemowe, ale jeżeli ktoś nie ma żadnego antywirusa ani nic... A nie, zobaczcie, teraz było usunięty plik. Słuchajcie, wszystko usuwa. Tak naprawdę wszystko teraz usuwa. Boję się właśnie teraz, żeby mi nic nie usunęło z mojego prawdziwego, ale wątpię, bo to jest, jak już wcześniej mówiłem, maszyna wirtualna, także jeżeli ktoś już odpali takie, taki program, to może nie zdążyć go wyłączyć, także ja go wyłączę i zobaczę teraz, czy będę mógł w ogóle Uruchomić ponownie ten komputer, zobaczymy sobie, więc... Także jak widzicie, mogłem bez problemu teraz odpalić sobie Windowsa, ale gdybym zostawił może tego wirusa na jeszcze trochę czasu, to by tych plików usunął więcej, także nie chciałem czekać, wolę sobie tą maszynę zostawić na inne filmy. Przekonacie się sami, po co będzie mi taka maszyna, także... Także to wszystko z mojej strony, pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję na moim kanale, bo naprawdę jest bardzo mało widzów z subskrypcją. Większość widzów to są widzowie bez subskrypcji, także zostawcie czerwony guzik i oczywiście dzwoneczek i wpadajcie do mnie na Insta. To wszystko z mojej strony, siemanko.